Witam Was wszystkich i zapraszam na czytanie horoskopu na luty dwa tysiące już dwudziestego trzeciego roku. I zanim wyjmę karty dla poszczególnych znaków zodiaku, chciałabym Wam podziękować za to, że jesteście ze mną, za to, że subskrybujecie, że lajkujecie, za to, że piszecie komentarze. Jest to niezwykle ważne, jak wiecie, bo w miarę jak kanał jest liczniej postrzegany, tak jest też częściej promowany. Tak więc dziękuję za to, że pomagacie mi właśnie być trochę wyżej między innymi. Okej, ale, ale pora wracać do czytania. Dzisiaj um, oprócz rozkładu dla poszczególnych znaków zodiaku, jak zwykle e, wyjmę karty opisujące takie główne energie, w którymi, z którymi będziemy mieli do czynienia w tym miesiącu. Taki główny nurt, pod którym wrażeniem albo siłą lub też naporem będziemy pod jego wpływem. Tak więc dziś mam, słuchajcie, wyrocznie, wyrocznie mądrości z ziemi i zaraz zobaczę, coż tam ta wyrocznia ma dla nas do przekazania. Prosperity. I tutaj przeczytam, co dokładnie nie niesie ta karta ze sobą. Kiedy czasy są trudne pod względem finansowym lub materialnym, zaleca się wytrwanie i chwytanie tego, co ma się do swojej dyspozycji. Jednakże pomyślność musi przepływać. Nie zamykaj się na bogactwo wszechświata, ulegając wizji niedostatku. Zasiej wszystkie nasiona, które masz do dyspozycji i zbieraj to, co ci się należy. I tutaj słuchajcie, jeszcze dodatkowo afirmacja, którą można sobie powtarzać albo gdzieś napisać i kartkę schować do kieszeni. Mam wszystko, czego potrzebuję i jestem w stanie dzielić się z innymi. Ciągle wspieram przepływ pomyślności na świecie i eliminuję blokady, które tworzy nadmierne gromadzenie dóbr.
Tak więc również tej karcie mm, patronuje agat dendrytowy jako kamień obfitości. Może również pomóc Wam w tym przepływie, w tym, żeby tą energię ruszyć, żeby wreszcie coś zaczęło się dziać. A wiadomo, jeżeli płynie, to oznacza, że ym, nie gnuśnieje. To też oznacza, że nie ma zastojów i jest szansa na to, że coś nowego się w naszym życiu pojawi. A jakaż to będzie główna energia dla nas wszystkich? Co będzie nas wszystkich dotyczyło w tym miesiącu? I tu, słuchajcie, idealnie potwierdza się ta karta wyroczni, którą wyciągnęłam, że to nie jest pora na to, żeby poddawać się, mm, owszem, fajnemu, relaksującemu spotykaniu ze znajomymi i takim marnotrawieniu czasu, lecz to czas jest właśnie, czas <laughs> właśnie na to, żeby się pozbierać, e, wszystkie siły wykorzystać do tego, żeby zacząć nowe. Czy to jest nowa praca, czy to jest nauka, czy poszukiwanie właśnie wiedzy, czy też stwarzanie sobie możliwości na to, żeby to ziarno prosperity umieścić w dobrym miejscu, żeby właśnie później, kiedy przyjdzie na to czas, móc zebrać jakiś plon, żeby nie zmarnować czasu, który przed nami się otwiera na jakieś płoche, błahe i nic nieznaczące, aczkolwiek relaksujące i znajomości, i aktywności. Ok. I to by było dla nas wszystkich, słuchajcie. Teraz zapraszam już poszczególne znaki zodiaku. Zobaczmy, co tam u Was słychać. Witam Was, drogie panny. No i zobaczymy, zobaczmy, co też w lutym będzie najważniejszego dla Was.
To wyjście z takiego marazmu, z takiego poczucia, że nic mi się nie udaje, innym jest lepiej, a mnie tu po prostu jakieś tylko ochłapy z tego życia życie daje. To jest znalezienie, słuchajcie, w tej całej sytuacji czegoś pięknego, czegoś, co może i pozwoli Wam wyjść z tych właśnie mroków nocy i pójść do świata, pokazać się, pokazać się z tym, co macie najpiękniejszego. Może tworzycie coś, może coś robicie, a może macie po prostu taką potrzebę wielką serca, żeby właśnie z tym swoim pomysłem, z tym czuciem, z tą miłością, ale uzewnętrznioną, wyjść do ludzi. Pokazać właśnie to, co robicie, to, co czujecie, jak myślicie. Wyjść, właśnie wyjść na zewnątrz, żeby nie siedzieć w tym gnuśniaku i nie psuć się, ale właśnie nie marnować swoich potencjałów, tylko, tylko wykrzesać, wykrzesać pomimo, a nie dlatego, tylko pomimo tego, że sytuacja może być po prostu zwykle beznadziejna. A co miłego może Was spotkać, słuchajcie, w tym miesiącu? Tutaj rzeczy, które, które słuchajcie, tak, <laughs> słuchajcie, które wydawać by się mogły takie trochę niezobowiązujące, takie niby podświadomie, ale tak trochę tak skrycie robione, mogą dać Wam początek czegoś niezwykle inspirującego i niezwykle takiego porywającego. Po prostu może Wam się właśnie zacząć chcieć. Czyli jeżeli byliście w takiej relacji albo cicho się w kimś podkochiwaliście i mogłaby być taka, mm, takie spotykanie się od czasu do czasu z kimś w miłym towarzystwie, to może to wybuchnąć z wielką siłą. Ale to też wcale nie musi dotyczyć uczucia, bo może to być po prostu poczucie wewnętrzne, że najpierw trzymaliście coś w sobie, jakby kontemplowaliście pomimo i później, i później właśnie kiedy te blokady minęły, kiedy wreszcie człowiek zaczął się cieszyć życiem, kiedy otworzył się, kiedy pozwolił sobie na to, żeby radość weszła do jego serca, to właśnie ta radość, ta miłość, to spełnienie, to poczucie takiego szczęścia wewnętrznego wreszcie, wreszcie opanowywuje ciało, serce i duszę.
To jest, słuchajcie, jeszcze coś, bo może być tak, że długo w sobie trzymaliście jakieś przemyślenia. I te przemyślenia, jak to przemyślenia czasami są różnobarwne. Te ciemne, te jasne, fantastyczne, a czasami wręcz nużące. I one nie pozwalały wam wyjść właśnie do takiego normalnego cieszenia się życiem. Człowiek jakby był przykuty do pewnych swoich przeświadczeń, do pewnych przeczuć. Może intuicja właśnie wam podpowiadała, że coś jest złe, albo coś idzie w złym kierunku, albo idzie w jakimkolwiek kierunku, ale w każdym bądź razie trzymaliście to w sobie i to jakby było takie spakowane. I w momencie, kiedy wychodzicie do ludzi, kiedy pozwalacie sobie na uśmiech, kiedy zwalniacie te okowy, które na, na was sami sobie położyliście, kiedy wreszcie ten uśmiech, ta, ta spontaniczna radość do waszego życia wchodzi, to okazuje się, że serce zaczyna tryskać, że szczęście zaczyna być realne, że miłość zaczyna kwitnąć, że uczucie, które w was jest, naprawdę zaczyna się wylewać. To jest tak, jakby, słuchajcie, dać tą otwartością pozwolenie na to, żeby to coś tam głęboko w środku było, żeby wreszcie mogło zacząć rosnąć i zacząć się wylewać. Niesamowicie cudowna, fantastyczna energia, która będzie taką, taką osłodą tego, co było, było dotychczas. Ale co was może zasmucić? Spójrzmy na to też z drugiej strony. Czasami, czasami jest tak, że wychodzimy do ludzi z czymś, z sobą, z jakąś propozycją, albo po prostu z gestem, czy z pomysłem, czy z, po prostu z czymkolwiek. I wydaje nam się, że powinniśmy dostać równowagę tego, co wkładamy w cokolwiek. Czyli idziemy do sklepu, wykładamy pieniążek, za pieniążek dostajemy towar. I ta niby zasada równowagi powinna działać w życiu. Owszem, ale, ale czasami są takie sytuacje, że człowiek właśnie z sercem na ręku podchodzi do różnych rzeczy, do ludzi, do projektów, a ta druga strona, ta druga strona niesamowicie się jakby wywija, powstrzymując się od tego, co powinno być tak czystym sercem przekazane, pod głupkowatym czasami nawet uśmiechem albo głupkowatym zachowaniem. Powiem Wam, że to może być taka konsternacja, strach przed tym, że jeżeli się otworzą, albo ktoś się otworzy i taki będzie spontaniczny i prawdziwy, to możesz go usidlić, możesz go kompletnie okiełznać. Dlatego tutaj właśnie będą takie głupie śmiechy i takie, powiedziałabym, szczeniackie może nawet zachowania, ale to jest tylko i wyłącznie przykrywka. Możesz to widzieć i może ci to nie pasować. No cóż, tutaj potrzeba delikatności, pomimo tego, że może cię to trochę denerwować i, i trochę dyplomacji. Raczej właśnie tym spokojem można dalej przejść przez ten etap. A co z niego będzie? No, zobaczymy. A co powróci? Tutaj powiedziałabym, uważajcie na plotki i e, nieprzyjemne opinie albo wtręty ludzi, którzy sami są w trudnej sytuacji, ale nic z nią nie robią. To jest coś takiego, co się nazywa po prostu zazdrość. Zazdrość otoczenia, zazdrość osób, które znacie, zazdrość wynikająca nie z tego, że wam jest dobrze, tylko to jest taka zazdrość wynikająca z tego, że te osoby, które to uprawiają, tak naprawdę nic nie robią, żeby swoje życie zmienić, a chcą mieć fajnie, mile, czule, chcą mieć kogoś wokół siebie, chciałyby po prostu tego szczęścia, radości, dopełnienia i tak dalej, i tak dalej. A tak naprawdę siedzą w tym swoim grajdołku i tylko paplają, i tylko właśnie rozpuszczają te nieprzyjemne języki. Tak więc róbcie swoje, róbcie swoje i miejcie grubą skórę na tego rodzaju uszczypki, na takiego rodzaju brzydkie słowa, opinie, zaczepki. Nie potrzeba wam wchodzić w interakcję z takimi ludźmi, bo wy, wy powinniście dbać o swoje, o swoje miejsce, o swojego partnera, partnerkę, a obcy No cóż, to obcy. Co w pracy? Ty robisz po prostu swoje, jest ci cudownie w tym wszystkim, co robisz i nie masz ochoty brać udziału właśnie w tych zaczepkach, w tych walkach o złote kalesony, o uszczypliwości tylko po to, żeby tym uszczypliwościom dać zadość, to bez sensu. Ty nie chcesz brać w takich rzeczach ani udziału, ani nie chcesz się w to angażować. Masz tyle radości, tyle szczęścia, spełnienia właśnie w sobie, że po co ci to brudzić się tym całym słownym syfem, syfem i tym takim przekomarzaniem się dla przekomarzania. Tak więc możecie tutaj podejmować przeróżnego rodzaju działania, które będą mocno już profilowały wasze dalsze życie zawodowe, bo wy już wiecie, co w życiu chcecie, w którą stronę chcecie iść i jak chcecie być traktowani. A w uczuciach? Tutaj nic na łapu-capu. E, raczej, raczej taka wstrzemięźliwość, raczej e, owszem, radość, ciepło, e, takie entuzjastyczne podchodzenie do tematu, ale, ale z jakichś powodów możecie nie wychodzić z tym całym swoim entuzjazmem na zewnątrz. Tak więc macie, mnóstwo macie w takiej pożądliwości w sobie i chęci um, uzewnętrznienia właśnie tego gorąca wewnętrznego, tylko, tylko właśnie przez te patrzałki obcych, tego całego towarzystwa, może ludzi z otoczenia, nie będziecie chcieli uzewnętrznić tego, co w was w środku tak naprawdę drzemie. Możecie się trochę tak czuć, jak cały czas osoby inwigilowane. W związku z tym nie chcecie teraz pokazywać wszystkich swoich atutów, iść ze wszystkimi swoimi działaniami. Czekacie na inny czas, czekacie, aż się sprawy jakby ustatkują, ale też w, kiedy przyjdzie, oprócz tego, że na to pora, to nie będziecie mieli tych wszystkich świadków, tych wszystkich podglądaczy, czyli, czyli na wszystko przyjdzie czas, moment i miejsce. A niespodzianka dla Was w tym miesiącu. Coś drgnie, właśnie, coś drgnie i pewnego rodzaju działanie między ludźmi, którzy tak samo myślą, tak samo czują, zaistnieje. Jest szansa na to, żeby te dwie osoby, te dwie myśli, te dwa pierwiastki połączyć ze sobą pewnym działaniem. Słuchajcie, no tak przepiękne czytanie, że no aż się chce czytać, bo to jest niesamowicie wielka szansa na to, żeby wreszcie, wreszcie człowiek przestał być tylko taką osobą marzącą i rozpływającą się w sobie, a zaczął, zaczął działać właśnie z kimś, w myśl czegoś, zgodnie ze swoim sercem i, i takim poczuciem głębokiego spełnienia. A podsumowanie: nie bój się działać, nie bój się otwierać gęby, nie bój się czerpać z, ze źródła inspiracji. Jednym słowem, bądźcie otwarci, bądźcie gotowi na wymianę, bądźcie osobami kreatywnymi. Jeżeli trzeba, to otwórzcie swoje serca i pokażcie te serca na dłoni, ale również nie bójcie się współpracować z innymi, żeby dokonywać tych wielkich rzeczy. Tak więc do dzieła, słuchajcie, po prostu do dzieła. Macie przepiękny miesiąc i warto właśnie te ziarna prosperity zasiać w tym miesiącu, żeby później, jak przyjdzie na to czas, gdy zakwitną słoneczniki, zbierać owoce tych swoich działań. Trzymajcie się. Do następnego.